A właśnie, jak współcześni Niemcy nas widzą?
Wiesz, ja czuję, że stereotypy albo to, co myślą Niemcy na temat Polski w tych ostatnich latach się zmieniło. Zmieniło się mocno na plus i na minus.
Mhm.
I ja to widzę, jak na przykład e, czytam mm, komentarze pod moimi tekstami. Tak? Albo są Niemcy, którzy mm, idealizują Polskę jako kraj na wschodzie Europy, w których nie ma uchodźców.
Mhm. Mhm.
Co jest bzdurą, oczywiście, jest to nieprawdą, ale taki image jest sprzedawany też na arenie międzynarodowej, tak, że problemy mają inni, tak, we Francji, w Niemczech, Zachód, jest to dużo Arabów, Turków, migrantów, w ogóle nie można spacerować w parku i takie tam rzeczy, prawda?
Zachód.
Czyli to jest jeden stereotyp, który jest związany, no akurat jak powiedziałem, z tym stereotypem na temat Niemiec albo Francji. I drugi stereotyp jest, że Polska, odkąd rządzi PiS, jest takim e, krajem, no prawie już faszystowskim, tak? Co też jest bzdurą, jest nieprawdą, tak? I mam takie wrażenie, że między tymi mm, dwoma punktami, stereotypami mm, bardzo mało istnieje, że rzadko ludzie rzeczywiście czytają na przykład materiały na temat Polski w całości. Um, ale wracając do tego, co wcześniej powiedziałem, że są rzeczy na plus, um, ja myślę, że częściej się mówi i się myśli o Polsce, tak?
Mhm.
I też odkąd rządzi PiS. Bo kiedy słynny Herr Tusk był premierem, <laughs> pan, pan Tusk, no to Polska przynajmniej politycznie za granicą był no, nudnym krajem, przynajmniej dla Niemców, tak? Bo nie było, nie było głośno, tak? Nie zrobiło się głośno. I no, nagle PiS i dużo skandali, też w Brukseli dużo afer i, i tak dalej.
Afer. Mhm.
I też inny, inny ton, inna retoryka, która jest dla polityków w innych krajach bardzo no, dziwna.
Mhm.
Ten ton polskiej polityki, wojny polsko-polskiej i, i tak dalej. I może to brzmi teraz dla ciebie dziwne, ale ja jeszcze raz sądzę, że najpierw to jest okej, to jest dobrze, że się mówi o Polsce, tak?
Mhm.
Że Polska się znajduje w mediach, że ludzie mówią o Polsce, o patrz, co się dzieje w Polsce, jest afera wizowa. <gasps> To się stało.